Siema, siemanko, to Rolnik Nieprofesjonalny. Słuchajcie, dzisiaj lecimy z nawożeniem azotowym rzepaku. Zaciągam właśnie RSM ze zbiornika. Tutaj mamy podłączony wąż dwucalowy na końcówkę stoża, również dwucalową do zbiornika z RSM-em, więc tutaj zaciąganie jest bardzo proste, bardzo łatwe, nie ma przekładania jakichś węży, nie ma tutaj żadnej pompy dodatkowej zewnętrznej. Fajnie tutaj można zrobić to w łatwy i przyjemny sposób. Kilka minut i mamy praktycznie cały zbiornik zapełniony, więc widzimy się na polu. Słuchajcie, jesteśmy już na polu, tutaj akurat Invigor 1165, za chwilę jeszcze będę ruszał w Absoluta. Widać, że rzepak już tutaj zaczyna nam żyć. Stożki zaczynają powoli wychodzić do góry. Nowe liście zielone, więc no azot teraz już powoli tutaj jak najbardziej jest wskazany, ale kilka też osób pytało, co z ASL-em, czemu ASL-u nie leje. Ale jak pamiętacie, kto uważnie oglądał na kanale treści, to wie, że ASL był wylewany jesienią, więc ASL-u już na wiosnę nie wylewam. Ale co tutaj jeszcze w rzepaku będzie? A, łajzy jedne, obżarły mędy. Co jest jeszcze problemem, to samosiewy. Jeszcze na samosiewy tutaj trzeba będzie wyskoczyć, bo niestety, ale praktycznie na każdej działce samosiewy jeszcze jakieś się pojawiają. No i niestety zboże rośnie, więc trzeba tutaj będzie jeszcze użyć jakiegoś graminicydu. No ale na dzisiaj lecimy z azotem, a potem będziemy patrzeć na warunki, żeby wyjechać jeszcze właśnie z jakimś zabiegiem na rośliny jednoliścienne. I słuchajcie, lecimy. Jeśli chodzi o nawożenie rzepaku, tutaj będzie 400 litrów RSM-u 32 na raz. Jeśli chodzi o RSM, jak już wspomniałem, te formy amidowe są później uwalniane, więc tak jakby zastosować ten nawóz tutaj w dwóch dawkach, gdybyśmy na przykład stosowali jakąś tam saletrę czy saletrzak, więc za jednym wyjazdem załatwiamy wszystko, nie ma co tutaj dzielić tego na kilka zabiegów. Jeśli chodzi o rzepak, no widać, że on tutaj rusza tak różnie. Na lżejszej ziemi już jest bardziej zielony, na zimniejszych glinach, bo tutaj to pole jest właśnie 50-50 piach i glina, troszeczkę jest gorzej, <coughs> ale też nie ma co ukrywać, że tutaj rzepak jest taką rośliną, która będzie nam robiła to pole, bo mamy to pole od 4 lat, 3 lata tutaj były zboża, prędzej też cały czas monokultura, monokultura, więc jest to taki przerywnik. Zobaczymy, jak ten rzepak sobie tutaj poradzi, ale rzepak z zasady lubi nowe działki, wolne od chorób, więc tutaj powinno być ładnie, no ale pożyjemy, zobaczymy. Plony będziemy zbierali dopiero w lipcu, może sierpniu, ponieważ tutaj Wigor jest dość późną odmianą, więc może ten plon się przyciągnąć. No, <clears throat> wszystko zależy od pogody. Mówię, jeśli chodzi o nawożenie, tutaj, jak wspomniałem, RSM lejemy dzisiaj, ASL był już lany na jesieni, więc siarka została dostarczona. Tutaj <coughs> sorki. Tak naprawdę no, w tym roku problemem w pewien sposób jest to, że są liście w rzepaku. Zazwyczaj po zimie tych liści nie było, gdzieś tam człowiek nie patrzył na to, czy coś tam może przypalić, czy nie przypali. W tym roku, no niestety, no mówię, ci co wyjechali zaraz tam po 15, no mieli dość dobre warunki, jeśli chodzi o wjazd w pole, jeśli chodzi o wiatr. Teraz no niestety, ale <clears throat> ten wiatr tutaj daje się nam we znaki i łapie takie okna pogodowe, żeby tylko i wyłącznie tutaj wyjechać. Czy uda mi się dzisiaj objechać wszystko, nie mam bladego pojęcia, ale Absolut rusza nam bardzo intensywnie i też tutaj no, jest to odmiana, którą sami sprzedawcy, sami hodowcy mówią, że trzeba uważać na jej skracanie, więc tam zadanie jest o tyle trudniejsze, że nie dość, że to wszystko się tak teraz nakłada. Raz, że nawożenie azotowe, dwa, właśnie te jednoliścienne, to jeszcze tutaj trzeba będzie walczyć z regulacją pewnie za jakiś moment. No nikt nie będzie regulował rzepaku oczywiście w lutym, bo nie będzie tutaj do odpowiednich warunków. Zobaczymy, jak ta pogoda nam się będzie rozkładała, jak to będzie się nam wszystko układało. Ale no summa summarum gdzieś trzeba to później będzie mieć na uwadze. No i tak jak wspomniałem w ostatnim z vlogów z nawożenia żyta, to za chwilę wam pokażę, gdzie właśnie tutaj uróżniałem renówką ostatnio. I muszę podziękować temu komuś, za chwilę tam przyjedziemy. Ktoś krzesło postawił przy polu, nie wiem, czy chce tutaj obserwować tak stale, ciągle to pole, co tu się dzieje na nim, jak to rośnie w tej pasowej, czy nie rośnie. Zaskoczyło mnie to, bardzo mnie to <laughs> zaskoczyło. Długo się nad tym zastanawiałem.
Co, jak i dlaczego, no ale ktoś chyba miał jakiś cel w tym. <coughs> Chyba że po prostu wyrzucił śmieć, który już mu się nie przyda. No a tutaj ładnie właśnie zarżnięte z jesieni, jak nagrywałem ten film z ASL-u. No udało się wyjechać samemu, ale było ciężko. Tutaj mamy glinę za chwilę. Przejeżdżamy w totalny piach, jak zresztą widzicie, tam praktycznie nie ma rzepaku, no ale obsiewam tutaj całość. Mówię, mam nadzieję, że gdzieś tam dobrnie do pokładów gliny gdzieś niżej położonych i pociągnie, ale no niestety. Tu jest szósta Z. Nie ma jak tego odciąć, więc się uprawia całość. Chociaż no docelowo pewnie ten zagajnik tutaj, ten róg zostanie zalesiony, bo no szkoda tylko i wyłącznie tutaj pracy, też ten klin zawsze gdzieś tam człowieka trochę denerwuje, jeśli chodzi o uprawę, więc tutaj pewnie to pójdzie pod zalesienie, no ale najpierw trzeba poogarniać różne sprawy. Jeśli chodzi o <coughs> dokarmianie mikroelementami, to wszystko polecimy właśnie ze skracaniem. Nie było tutaj jakichś niedoborów boru niewidocznych, więc jest w miarę ok. Większe sztuki, większe rzepaki, które gdzieś tam mocniej wyrosły. Było widać na szyjce korzeniowej, że troszeczkę ta przerwa się tam zrobiła, ale no też nie ma co tutaj ukrywać, że ta działka jest po prostu wyrąbana i samym mikroelementowym dokarmianiem też się tego nie da załatwić. Obornik, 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 jeszcze raz obornik. Tutaj pola z nawożeniem, właśnie obornikiem od razu wyglądają lepiej, właśnie jeśli chodzi o zasobność tego mikroskładnika. Chociażby w oborniku możemy ten bor w miarę dobrze dostarczyć, a sam składnik, mikroskładnik to niestety jest wymywalny z gleby, więc jeżeli nie dostarczamy go w inny sposób niż gdzieś tam nawożeniem sztucznym, to szybko może nam z tej gleby uciec. <coughs> A tutaj widzę, kurczę, że troszeczkę te sarny żerowały, ale i tak nie jest źle. Pojedyncze place gdzieś tam tylko przyżarte przy lesie, to naprawdę nie jest źle. Bywało o wiele, wiele gorzej, a tutaj no mówię, no mistrz świata ktoś po prostu no przyniósł sobie kuźwa fotel. Można. Świat rolniczy mnie cały czas zaskakuje. <coughs> A co do uprawy pasowej, no tutaj mówię, jeśli chodzi o pasówkę, jak zresztą już też wspominałem na jesieni, że jeśli chodzi o pasówkę, no to wygląda ten rzepak o wiele równiej, o wiele lepiej niż w przypadku tej uprawy, która Była robiona przeze mnie. No ale niestety tam też miałem takie warunki, że właśnie przyszła ulewa, podlało mocno ten rzepak podczas wschodów i niestety on się długo, długo dusił. Ale no ta długa jesień pozwoliła właśnie, że ten rzepak i tak w ogóle dociągnął jeszcze jesienią, więc tam po 6, 8, 12 liści, zależnie od rośliny, się uzbierało i ten rzepak zostaje. No jest troszeczkę rzadszy, ale to się da. No nie ma sensu go likwidować. Zobaczymy, jak to wszystko będzie jeszcze przebiegało w pogodzie i tak naprawdę może się okazać, że ten rzepak, który gdzieś tam był rzadszy z jesieni, wcale nie będzie plonował gorzej, no ale to wszystko nam pogoda pokaże. Słuchajcie, mała zmiana perspektywy. Pozdrawiam Jarka, który akurat mi tutaj troszeczkę przeszkodził we vlogu. Jeśli chodzi o nawożenie rzepaku, no tutaj jestem osobiście zdania, że nie ma tego co dzielić na nie wiadomo ile wyjazdów, na nie wiadomo jak małe ilości i podawać tego w kilku częściach. Raz, maksymalnie dwa razy, jeśli chodzi o nawożenie azotowe. Niektórzy dzielą to na trzy, ale tutaj no też mówię, zależne jest to od rejonu Polski, ale tak jak u nas, no cały azot praktycznie trzeba gdzieś tam podać do początku kwietnia, jeśli chodzi o rzepak. Później nie ma to praktycznie żadnego uzasadnienia. Później no wchodzimy z nawożeniem dolistnym. RSM też można wykorzystać w nawożeniu dolistnym, zarówno rzepaku czy zbóż, też już kilka razy o tym mówiłem, chociaż no RSM tutaj cały czas jest podawane jako nawóz typowo doglebowy, no to zasadniczo taki jest, taki on jest, takie jest jego przeznaczenie, ale jeśli chodzi o nawożenie dolistne, też tutaj się to fajnie sprawdza. W Niemczech jest to praktykowane o wiele częściej niż u nas. Nie ma u nas jeszcze takiego praktykowania, nie ma też takich zaleceń do końca. Też ciekawa sprawa jest, że chociażby w etykiecie Modusa Flexi, czyli regulatora wzrostu, w Niemczech jest dokładnie nawet w tabeli rozpisane, że można to z RSM-em mieszać, czyli mamy nawóz dolistny RSM plus jeszcze właśnie trineksapak etylu regulator. W Polsce tego w etykiecie nie ma, no bo chociażby nie ma właśnie tutaj zaleceń co do RSM-u, jeśli chodzi o nawożenie dolistne, więc to po prostu wyrzucono. Jeśli chodzi o RSM dolistny, mówię, jest to taki temat dość ciężki właśnie ze względu na te poparzenia. Tutaj no ja też jadę z tą świadomością, że coś tam na pewno będą jakieś plamki z poparzeniami, ale mówię, no nie ma tych okien pogodowych, żeby tutaj móc śmiało odłożyć to teraz w czasie, całe praktycznie 10 dni do przodu, jak pokazują prognozy, ma non-stop wiać, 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 wiać. Gdzieś tam jakieś kilka chwil właśnie bez wiatru, więc no lecimy z tym i Co będzie, to będzie. No mówię, no tutaj nie będzie to jakaś wielka strata, praktycznie myślę, że żadna. Bo on się bardzo szybko regeneruje, a większość i tak trafi na te stare liście, które za chwilę zostaną odrzucone. Tutaj no głównie teraz będzie się rozgrywała historia o te nowe przyrosty. Ale no jestem dobrej myśli, nie ma co tutaj panikować wielce. Jak będzie parę kropek przypołożonych, to się tak naprawdę nie powinno nic stać. Co do Czajkowskiego, no widzicie jeszcze tutaj, że na części pola słoma stoi. Tam, gdzie wyjeżdżaliśmy na początku, już wszystko praktycznie było poopalane. Nie wiem dlaczego na części pola właśnie tutaj jeszcze stoi w pionie, część już właśnie wszystko leży na ziemi. Nie mam bladego pojęcia, czym to jest spowodowane. Żadnych zabiegów dodatkowych nie było. Może po prostu jakoś ułożenie terenu sprawiło, że część słomy już leży, bo tak właśnie na górkach widać, że na górkach tej słomy nie ma, w dołku tutaj może nie wiem, czy spokojniej, czy cokolwiek i ta słoma jeszcze stoi, ale jak się wyjdzie tak naprawdę, no to można to potarmosić i wszystko i tak padnie, ale no niestety, no w tym roku śniegów nie było, nie było widać chociażby tego zastosowania tego ścierniska, tego siewu pasowego, jeśli chodzi o śnieg czy mróz. Z jednej strony dobrze, wszystko wszystkim tutaj przezimowało, ale no fajnie byłoby to przetestować, zobaczyć, czy właśnie ta zasłona, jeśli chodzi o tą pokrywę ze ścierniska, zdaje to fajny egzamin, czy jak to wszystko wygląda. No ale lepiej, że jest jak jest, że wszystko przezimowało, że tutaj nie ma żadnych strat pozimowych. No i tak naprawdę to na dzisiaj wszystko. Pozdrawiam serdecznie, Rolnik Nieprofesjonalny.